Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu zaprosimy kolejną osobę do Trading Skill. Nie będzie to Trader21, na którego oddaliście tutaj 90 głosów. 90 osób zagłosowało właśnie na niego. Ja oczywiście głosowałem na wszystkich, także z grupy traderów było 89 głosów. Nie będzie to też Agnieszka Renko-Jagodzińska, nie będzie to też Michał Wiśniewski, czy też Rafał Zorski, który już wystąpił i nie udało mu się zbytnio, bo został zdyskwalifikowany za usunięcie podglądu na swoje konto po półtorej tygodnia pokazywania, jak traci. Radosław Rygielski także nie będzie, ponieważ już wystąpił i asekuracyjnie zrobił plus 5%. Nie będzie to też Rafał V.S.A. Glinicki, ani Robert Gawenda, ani też Cezary Wróżbita Graf. Będzie to Jurek S., który otrzymał 42 głosy. Jeden ode mnie, 41 z grupy traderów. Dlaczego on? Dlatego, ponieważ zgłaszają się do mnie osoby, które na prywatnych wiadomościach piszą, że mają wątpliwości co do Jurka S., czy jego analizy są poparte w jakikolwiek sposób praktyką, czyli tradingiem. Dlatego też zaprosimy dzisiaj Jurka S. do wzięcia udziału w Trading Skill i będzie miał ułatwione zasady weryfikacji, ponieważ tutaj znany jest on z rynku krypto. Będzie mógł sobie sam wybrać brokera i wystarczy, że tylko podepnie podgląd na rachunek i pokaże, jak handluje. Nie przedłużając, oficjalnie zapraszamy Jurka S. do wzięcia udziału w Trading Skill 8v3 i obowiązują go ułatwione zasady dołączenia, czyli od dziś, dziś mamy 26 maja, do 9 czerwca jest czas na podpięcie konta Real z minimum 2,5 tysiąca lub 600 dolarów na pełnym podglądzie poprzez takie serwisy jak Forex Factory, MyFXBook lub poprzez podanie loginu i hasła inwestora. Należy pokazywać podgląd nieprzerwanie aż do 29 lipca. Podgląd zarówno na transakcje zamknięte, jak i otwarte. Zapraszam ja, czyli Szwajcar, oraz 41 członków grupy traderów. Obowiązuje tutaj pełna ciągłość transakcyjna, czyli nieprzerwanie należy pokazywać ten podgląd. Jeśli nie uda się, będą straty, to także należy pokazywać ten podgląd, a my jako organizatorzy Jeśli dany uczestnik nie usunie podglądu, no to nie będziemy tutaj pokazywać publicznie tych strat. Będą one dostępne tylko i wyłącznie na grupie GTTS, a później, jeśli na przykład będzie osiągnięty wynik minus 15%, każdą osobę, która będzie pytała o to, jaki wynik otrzymała dana osoba, będzie tutaj podany dostęp do tej grupy z podaniem właśnie wyników. Publicznie nie będziemy tego udostępniać, natomiast jeśli będzie tutaj wynik zyskowny, no to oczywiście możemy taki wynik publicznie podać. Dlatego też nikt nie powinien obawiać się tego, że jeśli przysłowiowo powinie się noga, no to będzie tutaj w jakikolwiek sposób krytyka. Natomiast jeśli będzie tutaj przerwana pełna ciągłość transakcyjna, czyli do końca nie będzie utrzymany podgląd, to takie sytuacje piętnujemy i będzie tutaj dodatkowe nagranie z dyskwalifikacją. Także tutaj jeśli ktoś przystępuje, no to powinien nawet w sytuacji straty utrzymać ten podgląd do samego końca. Przypominam, dostępne jest to tylko na grupie, gdzie rywalizujemy, grupie organizacyjnej Trading Skill, czyli GTTS, Grupa Traderów Trading Skill. Aktualnie dodam tylko, że podchodzę całkowicie neutralnie do osoby Jurka S. Znam go osobiście, także tutaj jest po prostu zaproszony do pokazania swojego tradingu w Trading Skill. A materiały, które powstają dookoła, nie są natomiast publikowane. Tutaj to wszystko jest na razie niepubliczne. Przyznam też, że nie chcielibyśmy bawić się w drugi TJS, czyli tutaj negować szkoleniowców, ponieważ uważamy, że nawet za darmo, no to tutaj niekoniecznie jest to wartościowe. Dlatego mimo tego, że materiały powstają, są niepubliczne, no to jeśli Jurek S. weźmie udział w Trading Skill, będziemy odsyłać tylko i wyłącznie do jego wyniku na GTTS, bez publikacji takich materiałów, na przykład na temat tego, że ktoś twierdzi, że tutaj nie ma wiarygodności. To nam w grupie traderów wystarczy potwierdzenie w Trading Skill i wtedy dana osoba uwiarygadnia się jako trader.
Do każdego, kto wystąpił i zachował pełną ciągłość transakcyjną w Trading Skill, mamy szacunek, nie krytykujemy takich osób. Natomiast ci, którzy odmawiają, trafiają na listę wstydu, która niedługo powstanie. Ci, którzy łamią zasadę pełnej ciągłości transakcyjnej i ukrywają podgląd, jeśli mają straty, także jest to bardzo mocno piętnowane. A teraz już pozdrawiam i oczywiście nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.